Frankowicze nie chcą już dobrowolnie zawierać ugód. Tak wynika z ostatnich raportów banku. Związek Banków Polskich ma na to lekarstwo i liczy na ustawowe usankcjonowanie tego procesu. Czy nowy rząd wesprze taką ustawę i kto na niej skorzysta? Sądy przeżywają prawdziwe oblężenie, a to wszystko za sprawą frankowiczów, którzy nie odpuszczają. Na koniec września skierowano do sądów ponad pięćdziesiąt dziewięć tysięcy nowych pozwów. To o trzydzieści procent więcej niż w ubiegłym roku. Wynik zacny, ale czy frankowicze poczekają teraz dłużej na korzystny wyrok? Przed nami iście frankowy grudzień. Dwa razy, siódmego i czternastego grudnia, zbierze się Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Wcześniej, szóstego grudnia, głos zabierze Sąd Najwyższy. W jakich sprawach będą orzekać i jak mogą wpłynąć na obecną sytuację frankowiczów? Profesor Jacek Jastrzębski wybrany na kolejną kadencję przewodniczącego K N F. Jakie priorytety stawia sobie stary, nowy przewodniczący i czy uwzględnia w nich kredyty frankowe? Kolejne skargi nadzwyczajne w celu ochrony frankowiczów. Prokurator generalny skierował dwie skargi nadzwyczajne w sprawach frankowych. Czego dotyczyły te sprawy i jakich argumentów użył prokurator? Witam Państwa na kanale Votum Finance Help. Ja nazywam się Paweł Wójcik i jak co tydzień mam przyjemność i zaszczyt prowadzić dla Państwa program Frankowicze News. Jak co tydzień omawiamy najważniejsze informacje z ubiegłego tygodnia. W dzisiejszym odcinku będziemy omawiać ostatni tydzień listopada, w którym jak zwykle działo się wiele, jeśli chodzi o sprawy frankowe i ogólnie sprawy kredytobiorców w Polsce. Jeśli natomiast część z Was uważała, że grudzień będzie spokojnym miesiącem, to tutaj niemałe zaskoczenie. Czeka nas fala wyroków, jeśli chodzi o sprawy frankowe i to na najwyższych szczeblach, ponieważ wypowie się dwukrotnie Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, ale i Sąd Najwyższy. Tematów zatem jest co niemiara. Nie zwlekajmy, zaczynamy. Nasze dzisiejsze spotkanie zaczynamy od tematu ugód. Temat ten już wielokrotnie pojawiał się na naszym kanale, a dzisiaj wraca za sprawą ostatniego wywiadu, którego udzielił szef Związku Banków Polskich. Według ostatnich raportów banków notowanych na giełdzie papierów wartościowych można zaobserwować wyraźny spadek ugód z frankowiczami. Wszystko wskazuje na to, że taka tendencja będzie się pogłębiać, bo w przypadku niektórych banków już wszyscy klienci, a niektórzy nawet wielokrotnie, zostali poinformowani o możliwości dogadania się z bankiem. Jak pokazują statystyki, frankowicze nie są zadowoleni z ugód, które proponują im banki, dlatego wolą kierować swoje sprawy na drogę sądową. Okazuje się, że taka tendencja jest widoczna również dla przewodniczącego Związku Banków Polskich. Jeśli zatem warunki ugód się nie poprawią, to bankom będzie coraz trudniej przekonać frankowiczów do zawierania porozumień. Dlatego lekarstwem na tę bolączkę jest pomysł prezesa Związku Banków Polskich, który kieruje pomysł do nowego rządu, żeby wprowadzić ustawę, która sankcjonowałaby zawieranie ugód z frankowiczami. Związek Banków Polskich liczy, że nowa ustawa wzmocni proces zawierania ugód, aby było ich jak najwięcej. Prezes Z B P podkreśla jednak, że rozwiązanie ustawowe nie wiąże się z jakąś odgórną konwersją kredytów frankowych, czyli przymusowym przewalutowaniem po jakimś określonym kursie, podobnie jak to miało miejsce na Węgrzech. Celem takiej ustawy jest danie bankom dodatkowego narzędzia, które spowodowałoby, że ruch frankowiczów skierowany do sądów zostanie zastopowany na rzecz porozumień z bankami. Na ten moment nie znamy żadnych szczegółów, jakie rozwiązania miałaby przynieść taka ustawa, natomiast nie ma wątpliwości, kto na niej zyska i komu tak naprawdę na niej zależy. W rozwiązaniu ustawowym i przekonaniu kolejnych klientów do zawierania porozumień nie chodzi o przyznanie się do winy i posypania głowy popiołem za wprowadzenie wadliwych umów kredytowych do obrotu, które uwiązały miliony Polaków na wiele lat. Bo jak sam wskazuje prezes Z B P, mamy do czynienia z masowym podważaniem umów oraz z patologicznym poszukiwaniem sposobów, aby uwolnić się od zobowiązań kredytowych. Biorąc zatem pod uwagę warunki proponowanych ugód, nie ma się co dziwić, że frankowicze coraz częściej wybierają drogę sądową. Jeśli chodzi o maksymalne korzyści, jakie klienci mogą uzyskać w ramach procedowania swoich kredytów frankowych, to tylko prawomocny wyrok w zakresie stwierdzenia nieważności umowy kredytu da frankowiczom maksimum korzyści. Na mocy takiego wyroku po pierwsze trwale pozbywają się zobowiązania kredytowego, nie muszą dalej spłacać rat do banku, a także uwolniona zostaje ich hipoteka. A na ten moment żadna ugoda bankowa nie daje frankowiczom tyle korzyści. Biorąc zatem pod uwagę ostatnie statystyki sądów okręgowych, nie jest żadnym zaskoczeniem, że tak dużo frankowiczów poszło w tym roku już do sądów. Jak wynika z udostępnionych danych, w okresie od stycznia do września ponad pięćdziesiąt dziewięć tysięcy nowych pozwów trafiło do sądów okręgowych. Jeśli weźmiemy pod uwagę statystyki z ubiegłego roku, to w tym samym czasie do sądów skierowano czterdzieści pięć tysięcy pozwów. Mówimy zatem o wzroście o ponad trzydzieści procent. Z czego wynika aż tak duże zainteresowanie frankowiczów pozwaniem banków? Możemy tutaj mówić o co najmniej kilku czynnikach. Przede wszystkim zwiększyła się świadomość prawna osób, które posiadają kredyty frankowe lub zdążyły już taki kredyt spłacić. Drugim czynnikiem, który wpływa na aktywność frankowiczów w sądach, są właśnie te niewłaściwe i niedostosowane do realiów ugody, które proponują banki. Natomiast trzecim, najistotniejszym argumentem są wygrane innych frankowiczów. Coraz więcej frankowiczów słyszy o tym, że z bankiem można wygrać i te informacje nie pochodzą już tylko z doniesień medialnych, ale od osób najbliższych, znajomych, od kogoś z rodziny. Jest to najlepszy dowód słuszności na to, że pozwanie banków nie jest sprawą trudną, wymaga tylko podjęcia decyzji. Oczywiście ta rosnąca liczba postępowań sądowych cieszy, bo coraz więcej frankowiczów decyduje się na pozwanie banku, natomiast pozostaje pytanie, czy ten rosnący ruch w sądach spowoduje, że frankowicze będą teraz dłużej musieli czekać na korzystne rozstrzygnięcia. Niewątpliwie ta rosnąca lawina pozwów w sprawach frankowych będzie wyzwaniem dla sądów. Niemniej jednak przy wykorzystaniu obecnych reform związanych z informatyzacją postępowań sądowych, ale także zaangażowaniem sędziów w te sprawy, będzie to sytuacja z pewnością do opanowania. Warto podkreślić, że w sprawach frankowiczów sądy coraz częściej wyznaczają rozprawy zdalne, korzystają z zeznań świadków na piśmie czy wydają wyroki na posiedzeniach niejawnych. Bez wątpienia są to narzędzia, które przyspieszają procedowanie w sprawach frankowych. Jednak przyspieszenia postępowań w sprawach frankowych można upatrywać również w aktywności samych banków. Część z nich podjęła już decyzję o tym, żeby nie odwoływać się od korzystnych wyroków i nie składać apelacji do sądów wyższej instancji. Niektóre banki przekalkulowały sobie, że są to dla nich istotne straty finansowe, a samo złożenie odwołania do sądu wyższej instancji nie spowoduje zmiany tego wyroku, natomiast będzie wiązało się z poniesieniem dodatkowych kosztów. Na koniec warto podkreślić jedną najistotniejszą rzecz. Proces sądowy frankowicza z bankiem to nie wyścig. Oczywiście czas ma tutaj znaczenie, natomiast najważniejszy jest końcowy sukces w sprawie. Inną kwestią jest to, że ten długi czas oczekiwania, na który frankowicz nie ma większego wpływu, wcale nie musi być dla niego złą wiadomością. I tutaj płynnie przechodzimy do najbliższego wyroku T S U E, który zostanie wydany siódmego grudnia. W tym wyroku Trybunał wypowie się między innymi na temat tego, w jaki sposób i od jakiego terminu liczyć odsetki ustawowe od roszczeń frankowiczów. Nagraliśmy już materiał na ten temat. Jeśli jesteś zainteresowany tym, czego można spodziewać się po najbliższym wyroku T S U E, serdecznie zachęcam Cię do jego odświeżenia. Okazuje się jednak, że dzień siódmego grudnia to nie jedyna data, w której Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej będzie debatował na temat polskich frankowiczów. Na czternastego grudnia zaplanowano publikację wyroku, w której T S U E wypowie się na temat przedawnienia roszczeń banków oraz prawa do zatrzymania. Na czym zatem polega to prawo do zatrzymania? Chodzi o sytuację, w której frankowicz wygrywa swoją sprawę o stwierdzenie nieważności umowy kredytu, na podstawie której bank jest obowiązany zwrócić mu wpłacone przez niego raty, Ale jednocześnie ten sam bank może żądać od frankowicza zaoferowania zwrotu kapitału, który otrzymał od banku. Tegoroczny grudzień w sprawach frankowych będzie gorący nie tylko za sprawą orzeczeń Trybunału, ale także za sprawą uchwały Sądu Najwyższego. Już szóstego grudnia, dzień przed wyrokiem Trybunału, zbierze się Sąd Najwyższy i podejmie uchwałę w sprawie dodatkowych roszczeń, jakie mogą przysługiwać bankowi po uznaniu umowy za nieważną. Jeśli nie chcesz przegapić tych istotnych informacji, serdecznie zachęcam Cię do subskrybowania naszego kanału, ponieważ będziemy na bieżąco omawiać, komentować te wydarzenia. Ostatnimi tematami, jakimi zajmiemy się podczas dzisiejszego spotkania, są kwestie dotyczące najważniejszych osób w naszym państwie. Przede wszystkim na mocy decyzji premiera Mateusza Morawieckiego w ubiegłym tygodniu na stanowisko przewodniczącego K N F ponownie został wybrany profesor Jacek Jastrzębski. Przy okazji nowej nominacji przewodniczący K N F udzielił wywiadu, w którym przedstawił, jakie są jego priorytety na kolejne pięć lat. Nie zabrakło również tematu frankowiczów. Przewodniczący K N F został zapytany między innymi o kwestię ustawy w sprawach frankowych, której był orędownikiem w czasie pierwszej kadencji. Jacek Jastrzębski wskazał, że takie rozwiązanie powinno być przemyślane i opracowane. Natomiast jego zdaniem kwestia związana z ryzykiem prawnym kredytów walutowych jest już pokryta rezerwami w bankach. Zatem na ten moment nie ma oficjalnej informacji, czy ta droga ustawowa będzie przez K N F dalej forsowana. Z drugiej strony przewodniczący K N F był pomysłodawcą ugód, które w obecnym kształcie są proponowane frankowiczom. Więc jeśli weźmiemy pod uwagę pierwszy temat naszego dzisiejszego odcinka, może zdarzyć się tak, że jeśli banki będą forsować ustawowe usankcjonowanie ugód frankowych, to również znajdą swoją aprobatę u szefa K N F. Na koniec naszego dzisiejszego spotkania nie sposób nie wspomnieć o ostatniej aktywności prokuratora generalnego. Zbigniew Ziobro ponownie stanął w ochronie frankowiczów. W dwóch sprawach skierował skargi nadzwyczajne do sądów okręgowych w Warszawie oraz we Wrocławiu. Obie sprawy dotyczyły wyroków prawomocnych, w których klienci zostali pozwani przez bank, ponieważ ich sytuacja finansowa spowodowała, że nie byli już w stanie spłacać kredytu frankowego. W konsekwencji bank wypowiedział takim kredytobiorcom umowy kredytowe, skierował sprawy do sądu i zażądał natychmiastowej spłaty kredytu. Wyroki w obu sprawach uprawomocniły się, co skutkowało zastosowaniem egzekucji. Niepowetowaną stratę wynikającą z podjętych czynności egzekucyjnych prokurator generalny zażądał, żeby w ramach skarg nadzwyczajnych sądy ponownie pochyliły się nad tymi sprawami i przeanalizowały, czy umowy kredytowe nie zawierają klauzul abuzywnych. Na tym kończymy dzisiejsze spotkanie. Jak widać, ostatnie dni listopada obfitowały w wydarzenia, jeśli chodzi o sprawy frankowe.
Ale wszystko wskazuje na to, że to, co najważniejsze w tym roku, jeśli chodzi o polskich frankowiczów, będzie miało miejsce dopiero w grudniu. Dlatego serdecznie zachęcam do subskrybowania naszego kanału, żeby być na bieżąco z najnowszymi informacjami. Paweł Wójcik, Votum Finance Help.